Dzień dobry, nazywam się Magda, mam 16 lat i przyjechałam ze Sosnowca.
No to już pani nam mówiła na scenie. Teraz proszę powiedzieć coś tak od siebie.
Uczę się w drugiej klasie liceum ekonomicznego. Interesuję się modą, tańcem i ochroną zwierząt. Po szkole chciałabym zostać lekarzem.
No właśnie. A czemu lekarzem?
Moi rodzice są lekarzami. Jest to bardzo zacny zawód i można dużo zarobić.
Zarobić.
Zarobić, a co?
A ludziom to by się nie pomogło?
Słucham?
A co pani najbardziej ceni w kolegach?
Chłopak to powinien mieć dobry samochód, dobry ciuch z markowego sklepu, najlepiej z Big Stara. Musi być dobrze zbudowany i raz w tygodniu chodzić do fryzjera.
Co myślą ci nieostrzyżeni, to pani nie interesuje?
Jak o siebie nie dba, to jego wina, nie?
Proszę jeszcze podać nam wzrost i wagę, bo tu brakuje w ankiecie.
Mam 179 cm wzrostu i 52 kg wagi, ale mój chłopak, który mnie nosi na rękach, mówi, że to słodki ciężar.
Panie Włodku, proszę prosić następną panią.
Do widzenia.
Do widzenia.
I wymów.
I co?
I wymów. Powinien umieć bajerować. Ten pan pytał, co powinien mieć chłopak.
Wymów.
No.
Dobrze zapamiętam. Ciuch, fryz i wymów.
I dobrze, jak ma samochód.
Jasne. Panie Włodku, pan poprosi panią z numerem 14.